Ofiarą nastoletnich fanów. Porozmawiał sobie z panem z Etiopii, który studiuje medycynę w Polsce. Bardzo miło sobie porozmawiał z żoną.
Widzisz krew z nosa.
Krew z nosa?
No.
Gdzie?
Widzisz?
Nie, to od loda.
Nie, krew.
To czekolada jest, Krzysiek.
Nie.
Bo tu masz całe usta w czekoladzie, tak.
Krew mam, o.
To jest czekolada, Krzychu.
Krew.
<laughs> Ty mnie nabierasz. <laughs> Chodź do łazienki się wymyć.
Co to? W domu się myję.
No.
Niech będzie.
No ale to musimy na ten obiad poczekać. Jeszcze 50 minut. O, deszcz zaczyna padać. O kurna.
Co?
Deszcz zaczyna padać. Deszcz zaczyna padać. Hmm. Zaraz, ja mam gdzieś parasol.
Co?
Parasol mam gdzieś.
Zobacz tam i tu.
No.
Atakują, widzisz?
Atakują cię? No. No to nic, musisz ze mną iść chyba.
Co?
Musisz ze mną iść. Gazety, zdjęcia porobić, bo jeszcze 50 minut jest do tego obiadu, wiesz? Do obniżki cen to. Jak cię zostawię to w samochodzie albo gdzieś na ławce, to zaraz te dzieciaki cię zaczną męczyć.
No.
Nie pójdą sobie. Ciężki żywot celebryty jest. A niektórzy grzeczni są, no. A niektórzy nie.
Ja specjalnie myć się nie będę.
No.
Jak przyjdzie siostra, to mi siostro, krew.
<laughs> Krew, tak?
No.
Krew. Mhm. Dzieciaki nawet loda zazdroszczą dla Krzyśka.
Dobra.
No.
Idź tego żółtego zawołaj. I jak kupię obiad,
I co? Aha. Tak?
to dam zdjęcie ci.
Dobra. Chłopaki, chcecie być na filmie? Na kanale czy nie, tak?
Dzień dobry, pozdrawiamy Majora, Wojtka
Dzień dobry.
No.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Majora, oczywiście Kononowicza,
pozdrawiamy. I Karolinkę pozdrawiamy.
Żeby nitro nie
prezydenta Polski.
Prezydenta.
Pozdrawiamy mamę, tatę i rodziców.
Tak, pozdrawiam Kacpra Szuszkiewicza jeszcze. Cały Białystok.
Spoko.
Pozdrawiamy cały Białystok.
Ja mam dar Boży mówienia głosem pana Wojciecha Suchodolskiego. Wydaje mi się, że jest to bardzo przydatna rzecz.
Rzecz.
No, tak mi się wydaje.
I to bez nitro mówi.
O, Tak.
Gratuluję.
Bez nitra.
Ja tak się nauczyłem. 2 lata praktyki mówiłem.
Krzysiek ma dla was propozycję w ogóle, słuchajcie.
Tak. Jaką?
Jak zapłacicie mu za obiad, tutaj Hokus Pokus, to możecie sobie zdjęcia z nim porobić.
A
Ile?
A ja płacę.
ile za obiad?
<laughs> A ja nie wiem, jakieś 20 pewnie złotych czy coś takiego, nie?
Co? Co? O kurde.
Ile macie hajsu?
4.
Wyskakiwać.
Ale to się możecie pozbierać, nie?
Wyskakiwać już! Wyskakiwać złamany.
Dawać kasę dla Wojtka.
Dobra.
Dawaj kasę.
Dla Krzysia nie dasz!
Dychę mogę się Mogę dać dychę.
Dla Krzysia, no.
Dawaj, dawaj hajs, dawaj hajs.
Dawaj, dawaj.
Dawaj hajs. Dychę uzbieraj.
A ty co?
Ja nic nie mam.
Też nic nie, czekaj się dołożę.
Nikt dobytek jedyny.
O. Kinder. Składka. Składka robiona.
Kto nie płaci, ten nie robicie.
Ja mam groszy. O.
No, poczekajcie, idę, bo woła, zaraz wrócę.
Kto nie płaci, ten
Powiedzieli.
Powiedzieli, że robią zrzutkę.
No nie robią.
Robią zrzutkę. A to ile tej zrzutki, Krzychu?
No.
Ile tej zrzutki? Z 20 zł? Z 30? Ile ten obiad może kosztować, myślisz? O kurna, żebyś ty, wiesz, bo to dzieciaki, że za dużo może ten. Nie ma co naciągnąć.
A ja tak będę brał, żeby, wiesz,
No.
żeby zdjęcie nie zrobić.
A to może niech lepiej oni teraz zapłacą? Bo będziemy z nimi czekać godzinę całą?
To stuwa.
Stuwa?
Tak?
O, to pewnie nie, to za biedni są.
A co?
Ja wiem, ale myślę, że dzieciaki za biedne na to są.
To nie ma.
No. Nie. Nie, nie, nie. <laughs> To ile żeście pozbierali?
Tak więc mamy tutaj 20 parę złotych plus wygrana z kapsla na...
No.
To dla Wojtka będzie.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Tak.
Na warkę.
Wygrana.
Wygrawarka.
Dla kochanego
Tak. No.
Tak, dla Wojtka.
prezydenta.
No i
I coś drobne jakieś, tak?
Ta i drobniaczki.
drobne, tak, ale mamy pieniądze na obiadek.
<laughs> Dobra, poczekajcie, idę ponegocjować.
Dla kochanego prezydenta.
Pozdrawiamy wszystkich, co oglądają.
Pozdrawiam mamę. Pozdrawiam mamę, tatę.
Pozdrawiam mamę, tatę.
20 zł pozbierali, Krzysiek.
Co?
20 zł.
To dziękuję. Powiedz.
Za mało?
Pewnie.
Może lepiej 20 zł wziąć niż nic.
Nie. Ja powiedziałem.
O, tak?
Tak.
To ile chcesz, Krzychu?
Bo ja chcę babki wziąć.
A.
Babki i kiszki ziemniaczane.
No, to ile?
No, sporo chcę wziąć.
Z 50 zł? Z 50 zł? To może trzeba pójść zważyć.
No.
To czekaj, ja już wiem, co im powiem. Chłopaki, słuchajcie, to jest tak, bo tu po 20 jest obniżka na te rzeczy, nie?
Mhm.
Tak?
Więc nie wiem, jakbyście poczekali, to wam taniej wyjdzie, bo on chce wziąć dużo babki i kiszki ziemniaczanej,
Dobra, dobra.
A gdzie to będzie?
bo jest... O tu, w Hokus Pokus.
A.
Jedzenie na wagę, po 20 jest obniżka, nie?
To.
Także...
Król jest tylko jeden, Major. Tam siedzi.
<laughs>
Pozdrawiamy pana.
No i dobrze, no to zapłacimy za obiadek.
Smacznego.
No to poczekajcie chwilę i wtedy wiesz.
A można kogoś pozdrowić?
Można.
Ja pozdrawiam Wapera Wapera.
Pozdrawiam.
A ja mówię VVTP.
Poczekajcie. No. To o 20 Krzysiek przyjdą.
No.
O 20 przyjdą i zapłacą za to, co my weźmiemy, żeby taniej było, no. Bo nie mają pieniędzy tyle.
No to niech idą po pieniądze.
No to chodź. Chodź w międzyczasie, my pójdziemy, bo ja te gazety muszę zrobić, zdjęcia. Oni się męczyć będą. Także chodź.
Zamykamy auto. O.